Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Grajka i witam was w kolejnym odcinku z wyzwania Very Veggie Legacy Challenge. Kochani, dzisiaj was witam z Jaromirem. E, witam was z Jaromirem nie bez powodu, ponieważ dzisiejszy odcinek będzie szczególny, albo może raczej smutny, jak to woli. E, ponieważ, kochani, postanowiłam, że Jaromir opuści rodzinę, Jaromir wróci ze światy, e, nie będziemy Jaromira trzymać tutaj z rodziną, pozwolimy mu po prostu odejść, ale nim pozwolimy mu odejść, to też chciałabym, żeby Jaromir spędził swój ostatni dzień tutaj na ziemi z rodziną, ze swoją Bellą i z trójką tych dzieciaków. Także będzie to odcinek, kochani, rodzinny. Odcinek, w którym Jaromir poświęci tutaj uwagę dzieciom i Belli ostatni raz. No i potem po prostu odejdzie. Erik tutaj generalnie no płacze i to bardzo. Mm, poproszę o radę, może wiesz co, najpierw kochany, weź spróbuj objąć go. E, może e, okaż mu jakąś czułość, nie wiem, cokolwiek, bo mały jest naprawdę bardzo, bardzo załamany. Emily zresztą to samo, no, ona tu ciągle przychodzi i płacze niestety. Także, no, no, nasza Bella też, o, idzie się wypłakać. No Jaromir jest kompletnie jakby ponad to. On do końca chyba nie wie, że tutaj wszyscy płaczą. Dla nich e, on już po prostu odszedł. Chociaż nawet tutaj z nimi jest i oni mogą mieć gdzieś ten kontakt, no to to już... No nie jest to ten fizyczny kontakt, to już nie jest ten sam, ta sama sytuacja, nawet jeżeli powiedzmy jest on tutaj. I dlatego też doszłam do wniosku, że lepiej będzie jak Jaromir po prostu odejdzie, ale nim odejdzie, no to po prostu ostatni raz tutaj spędzi dzień z dzieciakami. Także Jaromir, podejdź tutaj. Weź może, o, zrób zabawne miny, porozmawiaj. Generalnie no okaż mu jakieś e, wsparcie i na pewno nie tak e, podłe wsparcie. Czułość, historię, pogawędka, e, poznaj? Aha, okej. Przyjazne zainteresowania, czułość, e, pociesz, o, no, no tylko tyle możesz zrobić.
Oh, Melba? Orza Beers?
To samo będzie z Emily, później pójdziesz do Emily i weź, no Jeziu, i on też może pochwal, popraw humor, weź może, nie wiem, gdzie tutaj wychowawcze, no tutaj nie bardzo opieka, no, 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 przygotuj, nie wiem, ona wszystkie potrzeby ma ogólnie super, więc tutaj jakby nie trzeba nic zabawne, no to może jakieś historie, opowiedz śmieszną historię. Ty co będziesz robiła? Aha, ty też idziesz opłakiwać, no dobrze.
Także no niestety będzie to odcinek pełen łez ze strony tutaj naszych simów, bo będą płakać, będzie im smutno. Wszystkim by... O, widzę, że tutaj Eryk niekoniecznie ma ochotę na czułości, a jednak ma ochotę na czułości. No, Jaromir patrzy na to wszystko i no wie, że będą musieli sobie sami niestety radzić. Na pewno Belli jest tutaj szkoda, bo na nią spadnie opieka nad trójką dzieci i ona samodzielnie będzie musiała wszystkich utrzymać. To, to z pewnością nie będzie najłatwiejsze zadanie. No dobra, dzieciaki są, pogadaj z nimi. Niech one się tu wyżalą. Jezu, Bella. Dasz radę. Jesteś silną babeczką, poradzisz sobie. A tymczasem, mm, jaki ty masz nastrój? No jesteś bardzo smutna, więc pewnie malować... A nie, smutny obraz. O, namaluj sobie smutny obraz na przykład. No wykorzystamy to, malować też trzeba. O, pieniądze, no. Jeszcze ostatnie pieniądze nam wpadną od Jaromira. Wiele dobrego. Jakiś ostatni hajs na utrzymanie. A ty co robisz, Ezra? Nowa dynamika kawalarza? Nie, no bez przesady. Tylko dlatego, że ten opowiedział dwa żarty, no to niekoniecznie od razu kawalarze. Ty się w porządku czujesz? Er, Ezra. <clears throat> W ogóle zastanawiam się, czy to nie jest jakiś bubble ze strony gry, bo Ezra, mimo że chodzi do szkoły, <clears throat> no to on nie dostaje prac domowych do odrabiania i trochę mnie to zaczyna denerwować. O, Bella ma jakiś tutaj punkcik umiejętności, ale widzę, że tu nic nie może. Dobra, zabutelkuj emocje, a niech będzie. <clears throat> Może ci to się przyda. Przy walce z żałobą na przykład. Dobra, Ezra, kochanie, czy ty masz jakieś potrzeby? No niekoniecznie, nie jest źle. Jezu, ile wy tu macie jedzenia. To tu. Weź, Ezra, może zjedz to. Jesteś w miarę najedzony, ale niech się jedzonko nie maluje. Ta, nie maluje, nie marnuje. Tak, ty oczywiście nie chcesz malować, standardowo. Ten tutaj. A ty gdzie tuptasz, Emily? Baw się. No nie, może nie. A może weź tutaj yy, podnieś pleć a, Androny, o... I nie wiem. O, sk <laughs> skrzycz. Okej. Okay. Przyjazne, wtul się, o. No, takie tam <clears throat> czułości. Ty tam, Jaromir, staraj się, weź okaż im wsparcie. Bella, tobie skrzydła gdzieś zaginęły. W ogóle jeżeli chodzi o umiejętności Belli, to ona jest w całkiem dobrym etapie, bo tak, dzierganie ma już zaraz, dosłownie zaraz, zaraz na dziesiątym, więc będziemy mieli wymaksowane. Malowanie też ona musi wymaksować, to już tylko dwa poziomy jej zostały. Wymaksować musi gotowanie, no to już nie jest tak źle. Szósty poziom. I coś jeszcze chyba miała wymaksować. Wydaje mi się, czy to wszystko.
Nie, to chyba wszystko, więc jest spoko. <clears throat> Jeżeli chodzi o aspiracje, to jeszcze trzeba trochę nad nią popracować, bo tutaj dużo nam brakuje. No i e, lokal też, nie? No bo dopiero pierwsza gwiazdka, zdobyć pięć gwiazdek będzie ciężko, coś czuję. Stań w obronie kolegi, tak, tutaj nawet nie myśl o tym w ogóle. What? Czemu w ogóle wyskoczył mi taki komunikat? A Ezra... A, jest sobota, no to nie, to Ezra nie musiał iść do szkoły. Ja nawet nie wiem, co to miało być, ale dobra, no nieważne. Eee, co ty tu jeszcze możesz? No dobra, to w sumie mógłbyś pójść sobie jeszcze spaćku. Która jest? jedenasta, no to jest w sumie wcześnie. Ty jesteś zmęczona. Ale dobra, maluj, maluj. Jak skończysz malować, to obraz się powiesi w twojej galerii. A ty wtedy pójdziesz i odzyskasz siłę emocjonalną.
Oh, Blopa.
O. To ładny obraz będzie.
Huh.
Nawet bardzo ładny. Nie wiem czemu smutny, ale ładny. No dobra. Malowanie arcydzieła. Uuu, super. Dobra, to obraz wrzucamy tu i mamy. Super. A ty idź tam spać. Jaromir, co ty robisz? Aha, no dobra, tutaj jeszcze pogadaj może z... O, jakieś zabawne miny. Jakoś tak, niech cię dzieciaki w miarę dobrze zapamiętają. Ezra, ty dzieciaku w sumie nie za bardzo masz co robić. Emily, co ty robisz, kochanie? Baw się fotelem bujanym, w ogóle jest taka interakcja? O Boże! Nawet nie wiedziałam, że coś takiego istnieje, ej. <laughs> Mega, mega urocze. Dobra, y, może Ezra porozmawiaj z nią, też jakoś spróbuj z nią spędzić czas. Mm. Z przyjaznych, co jeszcze? Historię opowiedz. Nie, może historię nie. Czekaj ta. Jeszcze też się pociesz, o, no. Co innego możesz zrobić? No niestety możecie się tylko pocieszać i wspierać w tym momencie. Jezu, jaką smutną e, ma minę Eri. O. Bella, a ty jak się tam czujesz? No dobrze się czujesz, okej. Tylko tam energię odzyskujesz. Mm, umiesz korzystać, Emily? Umiesz korzystać z nocnika? Dobra. Ezra, a ty jesteś pobudzony. Co ty możesz tam hmm, ogarniać sobie? Tu w sumie nie masz nic. Stwórz pamiątkę, schowaj do wyposażenia, coś tam namalowałeś. Eee, okej. Fajnie. A właśnie, chyba obiekty mamy do odebrania, co? Mm, odbierz wszystko. A, połączenie z siecią. Nie mam połączenia z siecią, o Jezu. Boże, ja dalej mam problemy z internetem, nie? To jest masakra po prostu, szkoda gadać. Już nawet nie chce mi się o tym gadać. A, tobie się chce skorzystać.
A ty jak tam? A ty idziesz do nocniczka. No tak, bo wy macie jeden nocniczek. Dobra, i co ty masz w tym wyposażeniu, Ezra? Jak to wygląda coś, co namalowałeś? Plan. No dobra, no to nie wiem, powiesimy ten plan gdziekolwiek. Niech se wisi jakoś tu. Tylko mam wrażenie, że wjeżdża na inne rzeczy, dobra. I tyle. I co byś jeszcze chciał? W sumie to dobra, wiesz co, zdrzemnij się po prostu. Ty, Jaromir, gdzie jest nasza Bella? Bella wyszła, wyszła. To może Jaromir, weź z Bellą jeszcze pogadaj. O, wiem co możesz, Bella, zrobić. Wykorzystamy to, że jeszcze masz Jaromira i możesz go nauczyć dziergać. <laughs> No bo co innego, no. Wykorzystajmy już chociaż to w ten sposób. E, Bella, gdzie jest Jaromir? E... O, ucz dziergać jest, no. Tak, naucz go dziergać. To chociaż będziemy mieli to odhaczone, bo tak to nie za bardzo jest kogo. No, masz znajomego, ale po co znajomego, jak możesz jego? Erik, ty co potrzebujesz? Ty zaraz się załatwisz mi tutaj. Wiesz co, Erik, poczekaj. Ja chyba kupię drugi nocnik. Daj tam mnie drugi nocnik, gdzieś tu postawimy w głupim miejscu, nie wiem, gdzieś tu. Niech se będzie jakikolwiek kolor, dobra, fioletowy, dziękuję. Erik, przestań z nim gadać, weź tutaj, skorzystaj z nocnika. Mm, tak, to już zostaw go. No idź, ucz go dziergać. O, dobra. Będą się uczyć dziergać chyba, tak? Tak, o, super. Dobra, no to mega. To przynajmniej odhaczymy trochę z naszej aspiracji.
Scheiben. Snoosh.
Dzieciaki, tak, jeden korzysta, drugi korzysta i bardzo mnie to cieszy, to mamy dzieciaczki odhaczone. Ja już bym chciała, żeby one były większe, już tak jak Ezra, bo po prostu męczące są te dzieci, tam niemowlaki, naprawdę. No dobra, młoda damo, ty w sumie masz się w miarę dobrze, ale wiesz co, weź się też zdrzemnij. I ty jak skorzystasz, mam nadzieję, że ci się uda. To super, dobra, chyba dałeś radę. Też zdrzemnij się po prostu. Dobra, a ty... Yy... Nie, nie ma jeszcze zaliczonego. Naucz innego sima dziergać. No dobra, ale to widzę, że jeszcze nie koniec. Miałam nadzieję, że może uda się zaraz to zaliczyć, ale widzę, że nie jest tak łatwo. O, dobra. Zaskoczyło. Super. No dobra, nauczyłeś go dziergać, mamy to z głowy. Mm. Jaromir, kochany, weź może spróbuj, spróbuj z nią, z romantycznych, z intymności. Jakieś barabara ogarnij na przykład, o. Weźcie sobie coś tutaj, o. Co to ty płaczesz? O Jezu! Już, <clears throat> już, już, proszę cię, nie płacz. <clears throat> Czy ty masz to posprzątać? Możesz. No to sorry, ale cię wykorzystam i będziesz to robił. Idziesz baraszkować? Tak, idziesz baraszkować. No i bardzo dobrze. What the hell?
Mieliście baraszkować, ej, co tu się dzieje? W ogóle tego nie robią, a muzyka gra. Jezus Maria, te Simsy mnie załamują, naprawdę. Dobra, idź spać. Ty, Jaromir, ten, nie wiem, co ty będziesz robił. Ej, chciałam, żeby ostatni raz pobaraszkowali, a tu widzę, że to nic z tego nie będzie. I co, nie śpisz czemu? No idź spać, dziewczyno, jesteś padnięta. No weź tam, powiedz mu, dbaj o mamę. Rozmawiaj o szkołę, jeszcze zapytaj takie codzienności. Jezu, te dzieciaki znowu zaczynają płakać. Naprawdę, już spać, do spania, do spania. Przynajmniej mnie tutaj nie będziecie wyć, bo już mnie denerwujecie autentycznie. Ezra też jest smutny, ja to rozumiem, ale no już bez przesady. Tęsknota za końmi teraz ci się wyskoczyła? Ale ktoś w twojej rodzinie umarł, czy to chodzi o to, że to ty umarłeś? Bo trochę... Ludomił nie żyje? <gasps> O ja... O ja, ja nawet nie wiedziałam. Czy my dostaliśmy jakieś powiadomienie o tym, że Ludomił nie żyje? Hello. Dzierganie, dzierganie... Nie. A tu nie ma powiadomienia o śmierci Ludomiła. Może dlatego, dlatego, że yy, Jaromir też już nie żyje. No dobra, okej. No dobra, no to Jaromir z Ludomiłem spotkam się zaraz ze światach. Także tak, no. Także tyle w temacie. Co? I ty będziesz płakać, tak? Będziesz płakać, bo ktoś z twojej rodziny umarł, chociaż ty też już nie żyjesz. Logika Simów naprawdę mocno. Logika Simów naprawdę mocno. Yy, dobra. I która jest godzina? Jest siedemnasta. Ja myślę, że tak o osiemnastej po prostu wszyscy się tutaj zbierzemy. I ja tutaj Jaromira wezmę i uwolnię. I to będzie koniec. Niestety. Także tak. Ten się bawi. W ogóle to może się zdrzemnij też coś, chłopie, bo jesteś zmęczony. Te dzieciaki śpią, śpią. Bella, ty jesteś zmęczona jeszcze, więc dobra, też dam ci pospać. A matko, co za depresyjny odcinek, naprawdę. A tu co się dzieje? Czemu mam wrażenie, że tu piana cały czas? What the hell? Czemu tutaj jakaś piana w tej wannie się cały czas zbiera? Co tu się dzieje? Dobra, Boże. A, a ta, ja ją obudziłam, ona poszła dalej spać. No nie wierzę. Dobra, Jaromir, co ty robisz? Napisz blog o uczuciach, okej. Oj, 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 tak, no troszkę, troszkę depresyjnie się zrobiło, wiem. Dobra, Jaromir, nie będziemy cię już tutaj męczyć. Myślę, że czas, żebyś odszedł. Weź tylko tutaj, a pozbądź się Brei ostatni <laughs> raz. Czas, żebyś odszedł. Zbierzemy tutaj wszystkich do kupki.
Dobra, Emil, nie Emily, tylko Bella. Mm, teraz tak, chmury działania, utwórz grupę. I tak, z Jaromirem, z Emily, z Ezrą i z Erikiem. Tak. I zrobimy, podlećcie tu wszyscy. O, dzieciakom trochę to zejdzie, ale mam nadzieję, że im się uda. Ty już wstawaj, nie, nie śpimy. Ty nie śpisz też. Wszyscy tuptacie grzecznie.
Ephedroid.
Nawet nie myśl o czymkolwiek. Jesteście w grupie i teraz jako w grupie to nie, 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 podejdź tutaj, tutaj, kochana. I stoimy. To, to będzie ciężko ich tu wszystkich zebrać. Ty co robisz? Idziesz? Idziesz. Okej. Dzieciaki. No z dzieciakami będzie, widzę, ciężko. O Jezus, Emily, gdzie ty jesteś? Spadaj, babo. Nie spać. Tu razem, wszyscy, natychmiast. Proszę mnie nie denerwować. Już. Emily, czekamy na ciebie, dzieciaku. E, to może tak. E, nie ćwicz śpiewanie, tylko... Czekaj, czekaj, czekaj. E, to może... Jeżeli jesteśmy razem, to działania... Opowiedz porywającą historię. E, ty też coś chcesz powiedzieć? Myślę, że tak. Możesz coś ostatni raz powiedzieć tutaj Jaromirowi. Obejmij go. O, tak.
Namil Vafen, huh?
Pożegnajcie się. To już jest swego rodzaju jednak pożegnanie. Tak. Yy, weź Jaromir, kochany, obejmij go też tutaj. No bawić się nie, przyjazne, czułość. Wtul się, o.
<laughs> Dork.
Tak. Okaż tutaj Jaromir ostatni raz wszystkim czułość.
Nico Bies.
A ta gdzie jest? No gdzie ty jesteś, ty durna babo? Chodź tu. Nie wierzę. Już. Wróć mi tu. Emily, nie denerwuj mnie nawet. Tak, no. Boże, co za uparty dzieciak. I ty co? Też coś może, nie wiem. Mm. Zaśpiewaj piosenkę. Kto znowu do mnie dzwoni? No. Spadaj na drzewo.
Renel.
Emily, rusz się.
War?
Jezu, jakie ona ma wolne tempo. Kolejny powód, dla których nie lubi dzieci.
Ifanuze
No, już. Wszyscy tak.
Jorib Varpasa.
To powinna być wzniosła chwila, a ja się tutaj denerwuję. <laughs> Bella, kochanie, yy, też możesz na przykład coś ostatni raz czułego mu powiedzieć. Czułość. Obejmij na przykład, no jakkolwiek, cokolwiek. Erik, wróć! Wróć mnie tu, ale już. No. No i tak, mamy to. Żegnamy się z Jaromirem ostatni raz. Tak więc, moja droga, Wyświetl Jaromir opłakuj, zaplanuj pogrzeb, zapal świecę. Aha, nie, to ja muszę mieć chyba Jaromira klikniętego. Wróć za świat. Nieodwracalnie usuń Sima, Sima o imieniu Jaromir, wracając do zaświatów. W tej interakcji nie można cofnąć. Także... No... Koniec, moi drodzy. To już to.
Shiba. Beniba Enrico.
I nie ma.
Ergi.
Zniknął.
Ba. Money.
Było i nie ma. W żałobie. Niekontrolowane emocje. Aby wszystko było w porządku. No i tak. De... Mamy to niestety. Jaromira z nami już nie ma. Eryk gdzieś już powędrował, no co za wredne dziecko. Mogłam nim grać i w ogóle, ale uznałam, że chyba lepiej będzie pozwolić mu odejść. Myślę, że Bella jakoś dźwignie to wszystko, mam nadzieję. Ma trójkę dzieci. Ezra tutaj w ogóle niedługo, mam nadzieję, nie wiem kiedy Ezra będzie miał zmianę grupy wiekowej. Za dziewięć dni, a no to jeszcze trochę. Ezra, chłopie, będziesz musiał być bardzo dużym chłopcem i dużo wsparcia mamie okazywać w tym momencie. I tyle, no. Tyle. Nie ma Jaromira. Nie ma Jaromira. Bella, wszystko jest na twojej głowie, ale nie martw się. Może po prostu poszukamy ci kolejnego partnera, tylko bylebyś nie miała kolejnego dziecka, bo to już by było dla mnie zdecydowanie za dużo. Bella, kochanie, yy, moja droga, może spróbuj podziergać. Ja wiem, że nie masz najlepszego humoru, ale dywan już były, dziergaj pufę, kwietniki, dekoracje. Weź wydziergaj kaktuska jakiegoś na przykład, o. Ezra, kochanie, ty jesteś głodny, więc ty może po prostu weź sobie resztki. Eryk jest głodny też, ojejciu, dobra, czekaj, to, to inaczej będzie trzeba. E, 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 zaraz to ogarniemy. Mm, otwórz. Ile tu mamy porcji? Siedem. No dobra, a to ten Jaromir nam ostatni raz ugotował posiłek. Dobra, weź porcję. Dzieciaku, weź porcję. I też weź porcję. Dobra, wszyscy biorą porcję, tylko Bella nie. Bella będzie dziergać. Mam nadzieję, że wydziergasz coś fajnego. I że przede wszystkim zaraz wymaksujesz dzierganie, więc chociażbyśmy mieli jedną umiejętność z głowy, jeżeli chodzi o, o poziom, to chociaż to tyle byłoby do przodu. Flirciarska? A po czym ty jesteś flirciarska, kochana? Bo trochę nie, nie wiem, no ale okej. No dobra, dzieciaki będą sobie jadły. Bella, wymaksuj tą umiejętność, proszę cię, wymaksuj ją, bo to już naprawdę niedaleko ci do tego. Tak, jesteś spięta, wiem, ty jesteś wiecznie spięta. No, dawaj, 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 dawaj. Jesteś blisko tego, blisko!
Jej! Osiągnęła dziesiąty poziom. Mega, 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 mega. I jeszcze chyba... Skończyłaś dziergać? Skończyłaś dziergać, okej. Czy nie skończyłaś dziergać, bo już nawet nie wiem. Nie, nie skończyłaś dziergać. A ty nie dostarczyłaś tego dywanu przypadkiem? Ty nie miałaś go... Uno momento. Organizacji charytatywnej tego nie podarowałaś w końcu? Dlaczego? Ej. Aha, dobra, skończyłaś. Dobra.
Yachtavelk.
Usiadłaś tam tylko po to, żeby powiedzieć, że skończyłaś dziergać.
Me Gwibix.
Super. Okej. Czy to chociaż ma jakiś porządny? Nie, nie ma. Mm. No dobra, to to też możesz podarować y, organizacji, więc będziemy mieli od razu więcej z głowy. Super. Czyli jeszcze jedna do podarowania i cztery y, legendarne robótki. O Jezus Maria, to trochę dużo tego jest, ale dzisiaj już jej nie męczymy. Dzisiaj idź już, kochana, spać po prostu, bo już jest późno. Dzieciaki jak się czują? O Jezus, tragedia. Z dzieciakami jest tragedia. Idź skorzystaj z nocnika. Ty, młoda damo, tobie brakuje higieny i zabawy. O Jezu, bardziej chyba zabawy. Więc skoro brakuje ci zabawy, to weź sobie tutaj pograj, kochanie. Ezra, Ezra posprząta, o. Mądry chłopiec, bardzo mądry chłopiec. Chwali się to bardzo mocno. Ta już śpi, tak, ta już śpi. No i co? No i Bella została ponownie samą, samotną mamą. O, Matko Święta, nie ma ta kobieta lekko w życiu, zdecydowanie nie ma lekko. Bardzo to przykre, ale no co ja mogę zrobić? Nie wiem, czy będę Belli szukać kolejnego partnera, szczerze powiedziawszy. Bo nie wiem, czy już mi się chce. <laughs> Już tak chcę się bardziej skupić powoli na Ezrze, jako naszym dzieciaku z drugiego pokolenia. Dobra, śpij, dzieciaku. Idźcie spać, w ogóle jest już dwudziesta trzecia, to wy musicie iść spać koniecznie. A ja tym akcentem będę kończyła ten odcinek. Dawajcie znać, czy powinna Bella szukać jeszcze nowego partnera, czy możesz po prostu pozwolić jej zostać samotną mamą i wychowywać te dzieciaki samotnie. A jeżeli ma szukać, no to wtedy tak, tak, poszukamy. Jasne, że tak. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Trzymajcie się, kochani, cieplutko i do zobaczenia niedługo w kolejnym odcinku. Pa, pa!